Elo, wina to jedziemy i my gramy Stumble Guys. Teraz będzie dźwięk. Dobra, gramy pierwszą rundkę. Tylko. Mhm. To co, tak sobie idzie? Dobra, gramy w jakąś rundkę. Nie, ja, ja. Dobra, dobra. Nie, no jestem na końcu dodatkowo, jestem. O, dobra, teraz tak. Ui, szybko. <gasps> Co? Ej, ja by chyba by spadłem. Ja. Dobra, ja tutaj się boję, no bo ja już właśnie tutaj jeden raz spadłem. No to jestem pier... Nie, już nie. Nie, myślałam, że jestem pier... To ja chyba wiem, co będę robić. Dobra. Pa, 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 pa. Ja byłem ostatni, ten już chciał tak. A ja co? O nie, tutaj prosy grają. Co mają te emotki z emotki? Nienawidzę te emotki. Kto nie lubi emotki, pisze, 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 pisze. Mm, e, nie lubię emotki. O, nie lubię emotki. Blok! Jest! Dobra, zrazu. Ja! Co on zrobił? Ja byłem blisko śmierci. Ła. Ja byłem mega blisko śmierci. Wow. A ja! Co ja robię? Ui. Ui. Ty, oni emotki używają, no. Ci emotki to używają. To nie używają. Jest! Jest! I let's go! No, dziękuję, że, że jestem. Yy, mo, e, mordo, zostaw ten telefon. Je, jestem coś tam, coś tam.
Widzowie, jeśli ja tutaj wygram... Nie, ja nie wygram. Bo tutaj wszyscy właśnie będą tak biegać. Bo to są boty. To są boty. Boty zawsze szybko biegają. Właśnie zawsze... No. No, oni już nawet idą tu. Dobra, no nie no. No nie. No nie no. Po prostu oni co biegają? A co wszyscy spadają? Nie, ja wiem co ja. Jeszcze ten tutaj przyjdzie do mnie. Dawaj sojusz, sojusz. No i ten już biega, no. A ten biega, no. Proszę. No nie no! No to jest jakieś oszustwo, no. Przecież to jest sobie... Ostatnia rundka, jeżeli tutaj przegramy was. Eee. Mm. No czemu przegrałem? Czemu przegrałem? Teraz się wkurzyłem na czasowy czas oczekuję na... Nie mogę tutaj w ogóle. Nareszcie wycytowanie, nareszcie wycytowanie, nareszcie wycytowanie. Bum. Bum, bam, bam. Czy was? Nie. Dobra, fajna mapka. Robi wrażenie. Oto ten potwór. Dwucement. Nie muszę ja tam. O nie. Dajcie lajka, żeby ja więcej wygrałem i mi coś specjalnego. Albo legenda, chociaż legenda. No, czy to coś tam, coś tam. Dobra. Dobra, nie no, jest spoko, moko. Dobra, sobie tam coś pointa. O, do... Nie! A. Nie no, nie no! Wygraliśmy. Wygraliśmy to! Wygraliśmy to. Zachowuj się normalnie.
Zostaw ten telefon. Coś tam, coś tam, coś tam. Ty. Ty, dawaj jako... Pod! A, teraz myślałam, że to jest na koniec. Bo to pasuje na koniec. Właśnie. A, no na koniec pasuje. Właśnie. Bli- tutaj bliziutko. Ja! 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 <laughs> Jeszcze czerwone! Czerwone! Beka. Beka, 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 beka. Jest! Ej, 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 wygrali. Wygraliśmy. Przegrać nie mogliśmy. Dobra, dobra, normalnie, normalnie to jest łatwiutkie. Łatwiutkie. No i nie, to jest ostatnia mapa chyba. My tego w ogóle nie wygramy, w ogóle nie, nie. No i... Co? Myślałam, że tam się nie da właśnie. Co to ja zrobiłam? No i jeszcze tutaj, no. No i tutaj, tutaj, no. No nie! Nie, no to jest zbagowane. U mnie nawet nie działa checkpoint. Ale u mnie w ogóle nic nie działa. Co telefon zepsuł? Co, co nie ma pamięci? Co? Nie. To jest bez sensu gra. W ogóle bez sensu. No co tak wy, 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 jak proszę jakiś. Wyglądasz jak nubek. Jesteś totalny. Nie widzę. To jest koniec odcinka. No to co, widzowie? Widzimy się w kolejnym odcinku. Ale już na telefonie, bez lepszej grafiki, a taka, taka średnia może będzie lepsza na, ten, na nowym telefonie. No to co? Pa, pa!